Dobra, e, testujemy teraz P U B G Lite. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest, gra, która dwa dni te, e, wczoraj dopiero została uruchomiona w Europie, a ogólnie działała w Azji tam chyba, czy w Ameryce mocno. I jest to odpowiedź em, na ludzi, którzy nie mają dobrych komputerów. Podobno nawet na zintegrowanej grafice Intela potrafi to działać. To ma bardzo niskie wymagania. E, jest to darmowe. Wpisujecie w Google w, tam P U B G Lite i wam wyskakuje po prostu e, klient do pobrania. Mm, I jak macie klienta, to po prostu instalujecie, zakładacie tam potem konto i tyle. I w sumie to wszystko. Jak widzicie, on się nie różni na pierwszy rzut oka niczym, e, bo jak ktoś gra na niskich tych, ale jednak jak teraz się przyjrzycie, to zobaczcie, prostsze są tekstury, e, nie ma cieni, znaczy cienie są uproszczone, e, tutaj nie ma zbyt skomplikowanych tekstur na ziemi i tak dalej, przedmioty, więc chodzi to po prostu bardzo płynnie, nie? Tu mam jakiś samouczek to na ten, ale ja nie wiem, jak to wyłączyć, to w opcjach pewnie. Także jak ktoś kiedyś chciał P U B G grać, a, a nie miał hajsu albo bał się, że mu nie ruszy, no to teraz se może po prostu ściągnąć i, i pograć. Jest to takie trochę jakby, nie wiem, mam wrażenie, że jest to uproszczone, w sensie grafiki, nie ma animacji i dużo szybciej to wszystko działa. To jest przyspieszone tak jakby, o widzicie, cyk. A teraz tak, jakie są ustawienia, bo pewnie to jesteście ciekawi, ja też jestem ciekawy. E, jeżeli chodzi o grafikę, mm, maksymalnie F P S-ów, no nie wiem, mogę sobie ciulnąć trzysta, zobaczymy, ile wyciągniemy. E, język, dynamiczna rozdzielczość, nie wiem, co to jest, D-, celowe F P S do rozdzielczości dynamicznej, no nie wiem, co to jest, sześćdziesiąt. Pole widzenia kamery w trybie F, wyłącz, ała! Kurwa, ktoś do mnie strzela, a ja nie umiem potwierdzić. Czy to jest bot jakiś? Jak on mnie widział? Pimpala leżysz, kurde, może na komórce grał. Może grał na touchpadzie na laptopie, nie wiem. Dobra, zróbmy tak, te ustawienia. Eee, wyłączmy dynamiczną rozdzielczość i skalowanie renderingu jest sto. Pole widzenia F P P jest do... Może dać na sto, na sto to jest w ogóle już sto max. E, ogólna jakość grafiki, wszystko jest na ultra, także w tym momencie... Mm, W tym momencie macie maksymalne ustawienia, więc jak widzicie, no nie da się tu więcej wyciągnąć, bo to jest light, to ma być bieda, bieda edition i to jest bieda edition. Tylko jakbym chciał zobaczyć, ile mam F P S-ów w tym momencie, no nie wiem, ile zobaczę teraz. Ustawienia, rozgrywka, mm, F P S-y włącz, statystyki debugowania, rozdzielczość dynamiczna wyłącz, zastosuj. Gdzie są widoczne F P S-y? sto czterdzieści cztery. Czyli jakby są zablokowane, nie wiem dlaczego, czekajcie. Ustawienia. Okej, trzysta. trzysta F P S-ów mam, czat. Wy widzicie sześć, sześćdziesiąt, ale jest trzysta F P S-ów, kurwa, w P U B G-u. <laughs> No to widzicie już, jak to jest mocno okrojona wersja i bardzo fajnie działa. Nie, tego nie ma na Steamie, to jest zewnętrzny klient. Na low jak wygląda najbardziej, jesteście ciekawi? To jest najniższe ustawienia, jakie są. To wygląda jak... Ej, to są boty. Ej, czy ja gram pierwsze na boty? Czy tutaj naprawdę tak ludzie grają? Nie no, nie robimy na bardzo nisko. No jak chodzi nam na ultra na trzysta F P S-ach, no to stary, go ultra. Tylko on miał kara z tego co wiem. Gdzieś tutaj gościa ubiłem. Okej. Dobra, przejdźmy jeszcze tutaj. Może jakiś celownik się znajdzie. Okej. No mi się wydaje, że pierwszy jest takie z botami. W sensie to jest może wymieszane. No nie wiem, no ale to widocznie musisz taki zagrać, nie da się tego skipnąć. Chociaż ja klikałem, że nam normalnie lobby wybiera i gracze tam chodzili i się ładowali. Może dopełnia to botami.
Ała, moja dupka! Pali się! Jakim cudem jest tylu graczy? Bo może właśnie do dziewięćdziesięciu dowalili boty, nie wiem. Wiesz, taki bot nie obciąża łącza na przykład, nie? E, to był, w ogóle zacznijmy od tego, że to na sto procent był bot. Wiecie dlaczego? Ja leżałem w trawie i to jest niemożliwe, żeby gościu po prostu wędrując sobie wzdłuż gdzieś tam tego trawnika akurat spojrzał w to miejsce, gdzie ja leżę. No chyba, że to było bardzo widoczne. I on po prostu tak strzelał i, i nie trafiał. No normalny gracz w ten sposób to, to na sto procent by nie zachował się. No lecimy po zrzut. Może grał na komórce, no. Ale dziwne niki mają takie, kurde. Mix, bany, tego. Chyba że stworzyli bardzo dużą bazę ników dla botów, które wyglądają jak prawdziwe. A nie na przykład Roger, Suspect.
Wychyli się czy nie? No nie, niemożliwe, że się teraz wychylił. Jak krzyknął. <laughs> Kurwa, on się wychylił. Oni grają razem. To są gry solo, a oni grają razem. Oni do siebie nie strzelają. Tu nie ma solo, tu jest duo. Co ty gadasz, że kliknąłem solo? No zobacz sobie. Patrz, co tu kliknąłem. Solo F P P. Nie widzisz tego? No, no to nie powinno. Ja go zreportowałem, bo za to powinien być ban. Tak nie wolno grać. No wiecie, to nie jest alfa tej gry, że się wtedy grało duo, bo nie było w ogóle takiej możliwości. Nie po to jest tryb duo albo ten, że ludzie wchodzą na solo i się teamują. No ja już sobie wejdę na TeamSpeak, bo mm, zagadeczki będą za pięć minut.
To jest P U B G Lite. Tak, no, powiem ci tak, jak wchodzisz tu, to na pierwszy rzut oka nie rozróżnisz tego, że to jest P U B G Lite. O kurwa! O Jezu! <laughs> Wybuch. No i nastąpił wielki wybuch. Dobra, jadę na największe dymy. Gdzie są największe? Na rozhok? Nie, na pocinki, kurde. Wiadomo, że każdy na pocinki, kurde, skacze. Let's go! <laughs> Nie, rozpęd, to jest... E... Na pececie już w Europie uruchomili P U B G Lite. Czyli to jest okrojona wersja z peceta, ale taka okrojona, że mam trzysta F P S-ów na ultra, wiesz. Po prostu każdy może w to grać. Podo- podobno działa na laptopach z zintegrowaną kartą graficzną. Nie testowałem tego, może ktoś to potwierdzić i sprawdzić na jakimś takim zwykłym starym laptopie, gdzie tam, no wiadomo, no jak macie totalny śmieć, to nie zadziała wam, ale...
Na skraj urwiska sprowadzono kolejnego więźnia.
Siema Dawid, co, co tam, co to za subek? Chyba ci się coś kliknęło przez przypadek. Dziękuję za subskrypcję, siemaneczko. Mm, mm, mm. Di, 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 di. Oj, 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 będzie ciężko. Będziemy musieli zawrócić. Nie wiem, co to za dźwięki są. Nie powinienem prawdopodobnie ich słyszeć, że ktoś ląduje gdzieś tam kilometr ode mnie. I w ogóle celownik automatycznie się zakłada, w ogóle wiecie, to jest tak jakby taka wersja, kurde, no trochę z komórki, bym to tak nazwał. E, kurwa, co jest zajebiste, patrzcie, jest tu kar z celownikiem i teraz zmieniam M szesnaście i M szesnaście jest i celownik został. To właśnie tak powinno wyglądać. Dobra, jedziemy z tematem. Komu, komu? Komu plombę w oko? Napiszcie Dawidowi, że robię kawę i możemy grać. Dobrze, ale ja jestem na TeamSpeaku cały czas, więc to możecie odpisać Slayowi, że, że też zapraszam, zapraszam go na TeamSpeak i już ten. Ja dosłownie idę na szybką strzelankę. Zginę to zginę i git.
Darklish? Gdzie jest Darklish? Zginął, zginął. To był ciemny lisz. O, jak strzelają wariaty. Wariatunie, wariatuncie. Ua, z tej strony zaszedł mnie. Ale dobra, powiem wam tak. Gra się dynamiczniej niż na normalnym P U B G-u, ponieważ jest dużo okrojonych rzeczy z animacji. To znaczy yy, nie ma tego takiego wolnego podnoszenia przedmiotów, przeładowań takich. Po prostu zostało wypierdzielone wszystkie animacje, które są wydłużone. I niektóre animacje w ogóle nie ma, tylko instantowo po prostu niektóre rzeczy pojawiają się u was w, w, w tym, nie? E, w inwentory i tak dalej. Przez to tak szybciej trochę się gra. No, ja będę, ja będę w to chciał pograć, bo teraz... Yy, znaczy teraz gramy w inną grę, ale generalnie to będzie opcja, bo tak, to jest po pierwsze za darmo. Więc będę mógł z wami wszystkimi pograć, którzy mają po pierwsze słabe kompy, a po drugie, którzy nie chcą hajsu wydawać. E, a po drugie postaram się do nich napisać, żeby mi też dali możliwość tworzenia, chyba że tu każdy może stworzyć serwer. Eee, nie, nie każdy, ale napiszę do nich i będziemy sobie robić prywatne serwerki.
Dobra. Customiki będziemy grać, no.